Ostrołęki, Stanisławem e, Szatankiem, tak, przepraszam bardzo, przełykałem ślinę tylko. E, chcemy opowiedzieć o naszej polityce, czy też programie e, senior, senioralnym. Bezpieczna rodzina to również wszyscy ci, którzy e, po tej części takiej aktywności zawodowej przechodzą na emeryturę, ale też są na rencie. To też osoby, które zasłużyły i wypracowały sobie po prostu godny odpoczynek. Dzisiaj w sytuacji, gdy inflacja szaleje, gdy wszystko, gdy wszystko drożeje, ten pakiet pomocy dla, dla naszych seniorów, dla tych wszystkich, którzy dzisiaj tak naprawdę możemy podkreślić, wypracowali to, co nas dookoła otacza. Ten pakiet jest między innymi po to, żeby im pomóc normalnie funkcjonować, żeby nie musieli myśleć, jak związać koniec z końcem, czy zapłacić za leki, czy zapłacić za czynsz i czy w ogóle jak dalej funkcjonować. Ale jesteśmy w Ostrołęce i jak mówimy o pieniądzach, to trudno nie nawiązać do tego, co się wydarzyło w ostatnim czasie tutaj właśnie w Ostrołęce. Półtorej miliarda, które Prawo i Sprawiedliwość zmarnowało, jeśli chodzi o elektrownię, wystarczyłoby na trzy lata, żeby pokryć pakiet dla wszystkich seniorów w kraju. A powiem więcej, wystarczyłoby, żeby w mieście Ostrołęka i w powiecie ostrołęckim na pięćdziesiąt lat zapewnić dla naszych seniorów ten pakiet w całej krasie. A więc te trzy ustawy, żeby wdrożyć i żeby seniorzy mogli przez kolejne pięćdziesiąt lat z tego korzystać. Można powiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość tak naprawdę seniorów tu w Ostrołęce, ale i w kraju po prostu okradło z tych pieniędzy. I dzisiaj chcemy powiedzieć o trzech ustawach. Pierwsza ustawa to jest ustawa tak zwana renta wdowia. W obecnym systemie prawnym dzisiaj, gdy jeden ze współmałżonków odchodzi, umiera, a wdowa, wdowiec może wybrać tak zwaną rentę wdowią. Bo renta wdowia to już jest tak naprawdę obowiązujące prawo, ale może wybrać, i to głównie dotyczy kobiet, bo kobiety żyją zdecydowanie dłużej, mężczyźni szybciej umierają, ale mężczyźni, co podkreślam niestety też w Polsce, mają zdecydowanie wyższe emerytury, te świadczenia emerytalne. Dzisiaj kobieta, współmałżonek może wybrać osiemdziesiąt pięć procent tego wyższego świadczenia. W naszej ustawie, w naszej propozycji, w tym co e, złożyliśmy do pani marszałek, jest również kwestia dodatku dwudziestu pięciu procent tego świadczenia, z którego współmałżonek rezygnuje. Po co takie rozwiązanie? Dlatego, że dzisiaj seniorzy bo z reguły żyją sami w mieszkaniu, muszą płacić czynsz, prąd, wodę, ogrzewanie, a więc część kosztów stałych po prostu pozostaje na tym samym poziomie, bez względu na to, czy jest dwóch współmałżonków, czy jest jeden współmałżonek. Czynsz trzeba zapłacić za ogrzewanie, dom trzeba ogrzewać tak samo, czy jest dwójka, czy trójka e, mieszkańców. Stąd nasza propozycja jest taka, żeby wyposażyć naszych seniorów, emerytów, rencistów o dodatkowe pieniądze pozwalające po prostu normalnie, godnie funkcjonować i przeżyć swoją jesień życia. O kolejnych projektach ustawy bardzo proszę Paulina Piechna, więcej.
Szanowni Państwo, do tego programu Bezpieczny Senior, programu, który proponuje Nowa Lewica, który proponuje Klub Poselski Lewicy. Ja tylko chciałam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo mój szanowny kolega poseł Iwaniak przez skromność tego nie powiedział, ale projekt Renta Wdowia to jest projekt, który on będzie prezentował w Sejmie, to jest jego projekt, to jest projekt, który będzie prezentował przed Sejmem, jeżeli oczywiście Prawo i Sprawiedliwość pozwoli nam, a różnie z tym bywa, ten projekt zaprezentować. Dwa kolejne projekty dotyczą również życia seniorów i seniorek. Projekt to projekt dotyczący rewaloryzacji, drugiej rewaloryzacji rent i emerytur, który miałby, jeżeli udałoby nam się działać, wejść w życie już od pierwszego września tego roku. Oznaczałoby to, jeżeli zostałaby przyjęta nasza propozycja, że najniższe emerytury zwiększyłyby się o około trzysta złotych, te średnie o około pięćset złotych. Wszyscy wiemy, że inflacja rośnie, że drożyzna szaleje. Wiemy, kogo dotyka to najbardziej. Wszystkie rzeczy, które są droższe, kiedy płacimy drożej w sklepach za owoce, warzywa, za mleko, za olej, dotykają najbardziej seniorów, dlatego że oni są w tej grupie ryzyka, w tej grupie, i to jest wstyd dla Polski, zagrożonej ubóstwem. I tutaj musimy od razu powiedzieć o trzecim projekcie. Myślę, że każdy z nas był świadkiem takiej sceny w aptece. Kiedy wchodzi do apteki, a gdzieś obok seniorka, senior prosi o to, żeby dopłacić te parę groszy do zrealizowania recepty. Dlatego Polska Lewica, dlatego Nowa Lewica wzorem państw zachodnich, gdzie po prostu Istnieje możliwość regulowania ceny. Proponuję, żeby leki były dostępne dla osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia za pięć złotych. Żeby żaden polski senior i żadna polska seniorka nie musieli po latach pracy, po latach wychowywania dzieci, pracy dla Polski, e, powiem tak brzydko, ale po prostu żebrać o te parę złotych, żeby ktoś dopłacił im do recepty. To są nasze projekty, a o tym, jak wygląda sytuacja ostrołęckich seniorów, czego potrzebują, opowie pan przewodniczący.
Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. Polityka seniora, senioralna to nie tylko zadanie dla rządu i partii politycznych, ale również dla samorządu, może nawet przede wszystkim, bo my jesteśmy tutaj bezpośrednio w kontakcie z seniorami i jesteśmy najbliżej seniorów. Konferencja, która się odbywa przed Centrum Aktywności Seniora, dowodzi tego, że pan prezydent politykę senioralną traktuje bardzo poważnie. Powiem tak nieskromnie w imieniu pana prezydenta, że ta placówka, Centrum Aktywności Seniora, od samego początku to było oczko w głowie. Miał w swoim programie wyborczym i jakby do, y, zrealizował swoją podstawową obietnicę, która dotyczy polityki senioralnej. Tu w tym miejscu będą gromadzili się seniorzy, którzy będą mieli zagwarantowaną z jednej strony opiekę, y, powiedzmy, ludzi profesjonalnie do tego przygotowanych, będą mogli y, jakby aktywnie spędzać tutaj też czas i na pewno nie będą się czuli wykluczeni i musimy temu zapobiegać. Zresztą mamy sporo takich przypadków, a szczególnie w okresie covidowym. Państwo wszyscy doskonale wiemy o tym i Państwo wiedzą o tym, że ten COVID pozostawił pewien ślad, a może nawet nie tylko pewien, ale i duży ślad w wielu obywatelach, a wśród seniorów też to jest zauważalne. Dlatego pan prezydent w trosce o seniorów, między innymi. Ale też chcę powiedzieć, że to nie tylko Centrum Aktywności Seniora tutaj w Ostrołęce. Oczywiście jest to nasza wizytówka, my się tym szczycimy i fajnie, ale tak. Mamy Radę Seniorów, która tak naprawdę przyjęła na siebie taki fajny obowiązek dla nich, bo oni najlepiej wiedzą, czego potrzebują seniorzy. Współpraca między Radą Seniorów a panem prezydentem naprawdę układa się bardzo dobrze i pan prezydent jest zadowolony, bo ma tak zwaną diagnozę na bieżąco, co, czego oczekuje, jakie są potrzeby tych seniorów. I oczywiście w miarę możliwości staramy się to realizować. Ale Rada Seniorów zaproponowała kartę seniora. To jest karta, która upoważnia do pewnych zniżek, na przykład jeśli cena biletu do kina to jest obniżka dwadzieścia pięć procent, na basen to jest dwadzieścia pięć procent, imprezy sportowe to jest piętnaście procent. Ale też chcę powiedzieć o programach, które prowadzi Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie. To są bardzo fajne programy. Jeden z tych programów nazywa się Wspieraj Seniora. On był stworzony na potrzeby tego czasu covidowego, ale on się sprawdził. Polegał na tym, że pracownicy M O P R u, których serdecznie w tej chwili pozdrawiam i wiem, jaką pracę wykonują, pożyteczną dla tych seniorów. Jest to ciężka praca, ale seniorzy są z tego zadowoleni. Że seniorzy dzwonią Zamawiają po prostu sobie zakupy, czego potrzebują. I później te, przez pracowników te zakupy są dostarczane pod wskazany adres. Następny z takich programów to jest opieka siedemdziesiąt pięć plus. To jest taka opieka, powiedzmy, pomocowa, że dzwoni taki senior, prawda, że potrzebuje pomocy, prawda, wykupić receptę, obiad ugotować, może posprzątać. Innym z takich programów, bardzo cenionym, to jest pomoc wytchnieniowa. Ona polega na tym, że te osoby, które się opiekują niepełnosprawnymi, są często przemęczone. Też by potrzebowały trochę takiego wytchnienia, odpoczynku, więc też jest to ten program bardzo ceniony przez tych opiekunów, którzy mają trochę dla siebie czasu, prawda? Też muszą odpocząć, zrelaksować się. No, innym takim programem ciekawym, bardzo ciekawym, to jest tak zwana teleopaska. Ona służy bezpieczeństwu tych seniorów. Polega to na tym, że w razie złego samopoczucia to senior może odpowiednim przycisk przycisnąć, jest jakby alarm do centrum pomocy i jest kontakt, ktoś tam przyjeżdża, udziela pomocy. A gdyby na przykład zasłabł, przewrócił się, to też automatyczny sygnał jest do centrum. Jest to bardzo fajna sprawa. Chcę też powiedzieć o, o tym, co będzie za chwilę, bo w programie wyborczym pana prezydenta był taki program Złota Rączka. On już jest jakby na finiszu. Będzie to polegało na tym, że wszyscy powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, plus osoby samotne, niepełnosprawne, będą mogli korzystać z takiej pomocy przy usuwaniu usterek, tam powiedzmy kran, zamek i tak dalej, jakieś drobne naprawy, remonty. To już jest na finiszu. Też chcę powiedzieć, że też tutaj dużą rolę odegrała Rada Seniorów, która cały czas pana prezydenta tutaj jakby właśnie mobilizuje, choć pan prezydent miał w swoim y, programie, myślę, że będzie, będzie chciał to zrealizować. Żeby nie przedłużać, chcę powiedzieć, że w tym właśnie szczególnym okresie ta polityka senioralna ze strony tutaj państwa posłów, nie, i samorządu, tutaj mówię konkretnie o panu, panu prezydencie i o radnych, którzy nie są przeciwni, a wręcz wspierają pana prezydenta, bo też tak pomagają, że y, seniorom to wsparcie się potrzebuje. Kończąc powiem tak, w Ostrołęce jest osiemnaście tysięcy seniorów, jest to poważna grupa i my wiemy, mamy świadomość, że tym ludziom trzeba pomagać. No ja bym miał tyle, jeśli chodzi o politykę senioralną w mieście. Dziękuję bardzo.
No cóż, drodzy Państwo, no, wypada podsumować, że tutaj w Ostrołęce, gdyby połączyć nasz pakiet Bezpiecznego Seniora z tym, co już robi i pan prezydent, i Rada, bo przecież też bierzecie w tym udział jako radni, to tak naprawdę ci seniorzy mogliby normalnie, normalnie funkcjonować. Nasze pomysły są między innymi po to, żeby później ten senior, który nie musiał się martwić, bo mógł korzystać z tej pomocy, czy tu w Ostrołęce, czy w kolejnych dużych miastach, po prostu normalnie żyć i funkcjonować. Ale te projekty ustaw, one są ukierunkowane na seniora, ale tak naprawdę one też dotyczą ludzi w średnim wieku, bo przecież bardzo często to my wspieramy naszych rodziców. Musimy im pomóc, tak jak oni nam pomagali, gdy my dorastaliśmy. E, Braliśmy ślub, zdobywaliśmy pierwszą pracę, pierwszy etat, to oni nas wspierali, pomagali. Ile jest rodzin, że tych seniorów wspierają ci, którzy właśnie dzisiaj pracują. Te ustawy są po to, żeby dzisiaj senior mógł normalnie funkcjonować, nie martwiąc się o przyszłość, nie wybierając, czy ma zapłacić czynsz, czy ma wykupić leki i normalnie żyć i funkcjonować, bo wszyscy, tak jak się starzejemy, niestety chorujemy. To jest kluczowe. Wszystkiego dobrego, drodzy seniorzy. Ten pakiet jest dla was.